Robak strzelał tutaj wszystkie bramki, jeśli chodzi o rundę wiosenną, ale no nie ma co tutaj ukrywać, że zagraliśmy w drugiej połowie e, słabo i no i przegraliśmy. No co, nie mam słów, żeby określić e, jakieś wytłumaczenie.
Standardowo mówi się, mówi się standardowo, musimy wyciągnąć wnioski, musimy się zastanowić, ale to już się powtarza. A tak z kolegami przed chwilą pomyśleliśmy, dobry mecz w Warszawie z Legią, wygrany, dobra, we Wrocławiu ze Śląskiem od tej pory nic Jagiellonia praktycznie nie gra, to już jest piąty czy szósty, kiedy no troszkę bolą zęby, jak się ogląda grę. A mimo to Jagiellonia ciągle jest trzecia, to jest paradoks tego.
No właśnie, nie wiem, co to na, na te słowa odpowiedzieć. Rzeczywiście ta gra w ostatnich meczach na pewno nie jest jakaś rewelacyjna, sami zdajemy sobie z tego sprawę. Naprawdę chcemy, tak jak to pan określił, chcemy wyciągnąć z tego wnioski, ale na chwilę obecną mi chyba nic z tego nie wychodzi i nie wiem, trzeba szukać czegoś jakiegoś nowego, może jakieś nowe ustawienie, nie wiem, nie wiem, ciężko to nazwać, po prostu musimy się przebudzić i w końcu przede wszystkim wrócić do tego, co było naszym atutem, czyli przede wszystkim, przede wszystkim walka, walka na swojej połowie i może wyprowadzanie kontrataków. Może jak wrócimy do tego, będzie, będzie to wyglądało lepiej.
Dzikie okazje w sklepach Euro. L E D T V Samsung czterdzieści cali sto herców za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Smartfon L G L Fino za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Zmywarka Bosch, funkcja Vario Speed, opóźnienie startu, klasa A plus A A za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Euro, lider rynku R T V i A G D w Polsce.